Witam, witam wszystkich serdecznie, moi drodzy. No ja obecnie znajduję się na ulicy Mokrej. Na ulicy Mokrej, kochani, pada. U nas pada cały czas. Na chwilę obecną tylko kropi, więc postanowiliśmy z Magdaleną wychylić trochę nosa z chałupy, bo cały dzień dzisiaj siedzimy w chałupie. Wciąż leje. Praktycznie codziennie leje. No mamy front taki, jaki mamy przez te cyklony, ale przynajmniej nie mamy podtopień, jak co niektórzy mają. No więc idziemy troszkę wypłacić siana, a potem pójdziemy sobie coś, moi drodzy, przekąsić. Zobaczymy co. Wy też zobaczycie co. I tak dalej, i tak dalej. Wiecie co, ja muszę zanieść moje ciuchy do krawcowej, bo mam wszystko jak sukenki, moje koszulki. I muszę wam powiedzieć, że czuję się w tym już bardzo głupio. Tak. Moje koszulki takie długie się zrobiły, więc jakoś nie czuję się w tym komfortowo. I będę musiał spiąć te ciuchy, koszule i zanieść do krawca, niech mi przytnie, moi drodzy. Mniej więcej dla porównania to by trzeba było tak te koszule moje przyciąć z 20 dobre centymetrów. Więc proszę sobie wyobrazić. Nie, Magdaleno?
No za tyłek je masz.
No. O. To jest mój, jak wiecie, taki nowszy zakup.
I też już długa.
No i jest długa, no ale jest do przyjęcia, do kieszeni powiedzmy.
Tak, a tam to masz dotąd.
No a tam to wszystko mam tak, dotąd, nie? No. Także dobrze. Pamiętajcie, moi drodzy, najlepszy bankomat. Polecam. Bez prowizji. Tam jest nasze bloki są.
No jak widzicie, pada delikatnie, znośnie. Dobra, ja idę, wypłacę i idziemy dalej i zaraz spotkamy się ponownie. Moi drodzy, w tym odcinku zapraszam Was jeszcze do loterii. Idziemy do loterii, nie wiem, czy zjemy kurczaka jakiegoś, czy co tam zjemy. Tutaj widzę, podają też zupy. Zupy, zupy, zupy. No, moi drodzy, my sobie byliśmy, wciągnęliśmy po kawałku kurczaka. A teraz przyszliśmy do sklepu zobaczyć, co tutaj mamy. Rzadko tu bywamy, ale czasami zaglądamy. Taki, powiedzmy, osiedlowy sklep. Zobaczmy, co oni tu tak mają, moi drodzy, do ciekawego. Co to jest? Co to jest? Koreańskie coś, Magdaleno. Nie mam pojęcia. O, placki ziemniaczane. No to, moi drodzy, ja jeszcze zatrzymałem się u Mahaja, więc bierzemy <laughs> trzy buły. Bierzemy trzy buły, moi drodzy. Także, a na później niech potem będzie.
O, tu jest napisane.
Dzisiaj późno spać idę, bo będzie live. Także jakby człowiek zgłodniał, to zawsze jest gotowa kanapka zrobiona. Że nie ma jak czekająca kanapka, żeby ją zjeść. A jest tu dosyć spoko ta kanapka. Także lubię nawet zjeść. Magda lubi też te kanapki, także Filip lubi. Także to najważniejsze, nie? Że lubimy.
Słuchajcie, moi drodzy, ja w sumie to taką może jeszcze jakąś kolację bym zjadł sobie i tak się zastanawiam, co tu można zjeść. Ale kurczę, widzę, że mi ciciunia podsunęła pomysł i nawet więcej. Ona już jest gotowa, kochani, żeby ją upiec. Zobaczcie. No, już ładnie leży na kuchni, także tylko wystarczy włączyć, posolić, popieprzyć, nie ciciunia? Tak? I będziemy jedli ciciuńkę, zaraz sobie zjemy kochaniutką. No, myszka. Ech ty, ech ty, ty nie gryziesz pancia? Pancia gryziesz? Pancia? Panciuńka swego, mordko? Co robimy, ciciunia? Wracamy do Kambodży? Chcesz wracać do domu? Co? Ała! <laughs> Mordoty. Chcesz do domu wracać? Chcesz? Czy mamy cię upiec? Co wybierasz? Na obiad można cię upiec. Tyryry. No, morda mała. No właśnie, moi drodzy, ja czytam sobie artykuł i właśnie te wiadomości są bardzo szokujące. Otóż drony Izraela zaatakowały statki przewożące pomoc humanitarną dla strefy Gazy. Między innymi zostały uszkodzone 3 statki. Jeden dron uderzył w maszt polskiego statku pod polską banderą. Ataki trwały do samego rana, do 4:30. Łącznie było 13 ataków na 10 statków. 3 statki zostały poważnie uszkodzone. Na pokładzie byli tylko i wyłącznie osoby cywilne. Był też jakiś polski minister chyba. Więc gdzie jest oburzenie polskich władz, ja się pytam, moi drodzy. Pewnie gdyby to były drony rosyjskie, to pewnie od razu by krzyczeli: wojna, wojna, czas iść na wojnę, wysyłać wojsko i tak dalej, moi drodzy. Ale jak to zrobili państwo Izrael, no to nie, to w porządku, tak? Żadnych ostrych słów, żadnych nic.
No i muszę wam powiedzieć, że o ile pamiętacie, jakiś czas temu, parę miesięcy też został włoski statek zaatakowany, chyba nawet poszedł na dno z pomocą humanitarną. Więc Włosi teraz powiedzieli, że będą dawać eskortę pomocy humanitarnej, pomoc humanitarna będzie po prostu miała swoją ochronę wojskową, bo ludzie tam umierają, wiecie, z głodu i tak dalej, a państwo robi coś bardzo złego, paskudnego, nie pozwala tym ludziom dostarczać żywności, lekarstw i tak dalej. Więc mimo to, że świat milczy, no to są ludzie, są organizacje, które na coś takiego się nie godzą i mimo działania rządu Izraela nie pozwalają na takie rzeczy i ta pomoc będzie nadal w większym lub większym stopniu udzielana. Co dziwne, moi drodzy, nawet doszła mi informacja, że nawet Indonezja, co jest bardzo duże zaskoczenie, zaoferowała wysłać 20 tysięcy żołnierzy do strefy Gazy i tamtejsi żołnierze mają indonezyjscy właśnie tutaj nadzorować pomoc humanitarną i dawać ludziom po prostu jakąś ochronę, bo niestety ludzie giną z głodu i tak dalej, więc zaskoczenie duże, że takie małe państwo, no może nie małe, ale powiedzmy, które się tak mocno nie liczy w polityce światowej, chce wysłać wojsko, więc tutaj dla Indonezji też należy się jakieś słowa uznania. No, także mam nadzieję, że dzisiejszy film był ok i tyle. No. Do usłyszenia, do zobaczenia. Zapraszam na live'a dzisiaj.